W sieci pojawił się artykuł, z którego dowiadujemy się, że Fagata ma wystąpić na połowinkach szkoły katolickiej. Historia braci Menendez, która obiegła cały świat, doczekała się kolejnych aktualizacji, a o ich wolność chce walczyć sama Kim Kardashian. Dodatkowo Julia Żugaj oraz Sheo ogłosili rozstanie i na influencerkę zaczął spływać hejt, a Tesla przedstawia swoje nowe roboty, których prawie ludzkie działanie przyprawia o niemałe dreszcze. Zaczniemy sobie od tematu, który w jakimś stopniu może zwiastować to, co czeka nas w przyszłości. Kilka dni temu podczas wydarzenia zatytułowanego We Robot Elon Musk przedstawił nowe technologie i produkty Tesli, które realnie mogą się przełożyć na naszą przyszłość. Jeden z najbogatszych ludzi na świecie zaprezentował dwa modele autonomicznych pojazdów: Tesla Cybercab i nieco większy Robovan. Ten pierwszy, przezwany już Robotaxi, ma być w pełni zgodny z całkowitą autonomią i nie przewiduje nawet miejsca dla kierowcy. Nie ma kierownicy, pedałów i ma tylko dwa siedzenia. Co ciekawe, samochód ma mieć możliwość ładowania indukcyjnego, co wzbudza wiele kontrowersji, tak samo jak fakt, że nie należy do najmniejszych, a mogą do niego wsiąść jedynie dwie osoby. Z zapowiedzi wynika, że produkcja tego typu pojazdów ma ruszyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, natomiast ja jestem ciekawa, czy do tego czasu uda się zdobyć jakiekolwiek pozwolenia, czy zmienić infrastrukturę tak, aby mogły one funkcjonować bez żadnych problemów. Tesla Robovan to już zupełnie inna historia, ponieważ pojazd ma pełnić funkcję większego busa i ma być w stanie przewieźć nawet do dwudziestu osób. Tak samo jak w pierwszej opcji nie przewidziano miejsca dla kierowcy, natomiast jak wynika z prezentacji, będzie on mógł także przewozić różne towary. Design pozostawia wiele pytań i podejrzewam, że jednym przypadnie do gustu, ale ja na ten moment mam lekki problem, żeby to sobie wyobrazić. Taka kolejka sobie będzie jeździć sama po ulicach bez żadnego kierowcy. Teraz przejdziemy do chyba najbardziej zastanawiającej rzeczy, czyli humanoidalnego robota Optimusa, który również został zaprezentowany podczas owego wydarzenia. Został on stworzony z myślą o wyręczaniu ludzi z codziennych obowiązków, takich jak sprzątanie, gotowanie czy wyrzucanie śmieci. Optimusy na evencie robiły i podawały drinki, a nawet można było z nimi porozmawiać. Internauci komentują. Kiedyś to tylko takie coś można było pomyśleć, bo widziało się w filmach. Teraz w życiu nie myślałem, że dożyję tego. Myślałem, że może za jakieś sto lat coś takiego, a tu proszę. To zbliża się bardzo szybko. Za dziesięć dwadzieścia lat w wielu miejscach będą właśnie takie roboty, czyli zniknie wiele zawodów. Nie wiem, czy jest się z czego cieszyć. Ja osobiście mam duży dystans do sztucznej inteligencji i wszystkich tego typu tematów. I jak już ktoś przede mną skomentował, szczerze wyobrażałam sobie to za jakieś paręnaście lat. Nie od wczoraj słyszymy chociażby o latających samochodach, natomiast technologia rozwija się w tak błyskawicznym tempie, że może niedługo usłyszymy właśnie o tym. Dajcie znać, jak podobają wam się zaprezentowane pojazdy i czy w przyszłości chcielibyście mieć swojego Optimusa, który wyręczy was z obowiązków domowych.
Wróćmy na chwilę do lat osiemdziesiątych i słonecznej Kalifornii. Plaża, aleja gwiazd, Beverly Hills. Każdy z nas chociaż raz marzył o życiu w sławie i przepychu. Dwóch pewnych braci właśnie takie życie posiadało w tamtych czasach, a właściwie tak by się mogło wydawać. Jednak dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku to wszystko miało się dla nich zmienić i to diametralnie. W tym momencie, jeżeli jesteście świeżo po obejrzeniu serialu Netflixa Potwory, to doskonale wiecie, o kim mowa. Bracia Menendez, Lyle i Eric właśnie wtedy dokonali zabójstwa swoich rodziców i zostali skazani na dożywocie bez możliwości warunkowego wyjścia z więzienia. Ta historia nadal po tylu latach budzi dosyć spore kontrowersje i dzieli ludzi na dwa obozy, których to jedni bronią właśnie ich, a drudzy uważają, że to potwory. Dla tych, którzy nie wiedzą, kto to jest Eric i Lyle Menendez, to już pokrótce wyjaśniam. dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku bracia zamordowali z zimną krwią swoich rodziców, aby przejąć ich majątek. Tak twierdziła prokuratura podczas ich procesów. Bracia cały czas podtrzymują swoją historię i twierdzą, że ich rodzice Jose i Kitty znęcali się nad nimi psychicznie i fizycznie, a nawet dochodziło do molestowania seksualnego i gwałtu przez ojca, kiedy jeszcze byli dziećmi. Ich sprawa była tak głośna, że jedna ze stacji telewizyjnych emitowała cały pierwszy proces na żywo. To właśnie wtedy można było usłyszeć poruszającą, ale i mrożącą krew w żyłach historię braci. W tym roku na Netflixie ukazał się serial oraz dokument, w którym możemy zobaczyć nieopublikowane jak dotąd wywiady. Po co o tym wszystkim wspominam? W związku z ponownym szumem wokół braci sprawą zainteresowała się sama Kim Kardashian. Na swoim profilu na Instagramie opublikowała ich zdjęcie, podpisując: to czas, aby bracia Menendez byli wolni. Kardashianka rok temu zdała egzaminy i oficjalnie ma wykształcenie prawnicze, co wielokrotnie pokazuje, próbując wspierać osoby niesprawiedliwie skazane. Jedną z jej ostatnich głośniejszych akcji było wsparcie dla Gypsy Rose. Tym razem celebrytka domaga się sprawiedliwości dla braci. Napisała o tym esej dla stacji N B C, w którym Kim pisze o tym, że wydawało jej się, że znała tę historię, ale spotkanie z nimi otworzyło jej oczy. Uważa, że odmówiono im sprawiedliwego drugiego procesu, a wykluczenie ważnych dowodów o nadużyciach ich rodziców nie umożliwiło im przedstawienia swojej wersji zdarzeń, co jeszcze bardziej podważa sprawiedliwość skazań. Oczywiście nie mogło zabraknąć tutaj jednej wielkiej burzy, która rozpętała się po słowach Kim w sieci. Niektórzy w komentarzach prześmiewczo piszą, że Kardashianka jest jedyną nadzieją braci, że Lyle i Eric to mordercy i ich miejsce jest w więzieniu. Za to druga część społeczności trzyma kciuki za uwolnienie braci i chwalą zachowanie Kim oraz jej pomoc w sprawie. Czy są oni potworami czy ofiarami? Nie ja będę to oceniać. A jak się okazuje, już niedługo mamy się przekonać, jaka była prawda. Otóż dwudziestego drugiego Listopada ma odbyć się kolejny proces w ich sprawie. Zostaną tam przedstawione nowe dowody, list Erika do jego kuzyna sprzed morderstwa, w którym opisuje, co działo się w domu, oraz zeznania jednego z członków boys bandu. Jak się okazuje, Jose Menendez miał molestować i wykorzystywać seksualnie muzyka podczas swojej pracy w wytwórni muzycznej. Czy Kim będzie brała czynny udział w rozprawie? Jeżeli tak, to o wszystkim Was poinformujemy, dlatego subskrybujcie kanał i dajcie znać, co o tym sądzicie. Pewnie mało kto z Was nie zna Julki Żugaj i Maćka o pseudonimie Sheo, dwójki influencerów, którzy zyskali naprawdę dużą popularność po udziale w projekcie Team X dwa. Julka ma aktualnie na swoim Instagramie ponad milion obserwujących, natomiast Sheo zbliża się do sześciuset tysięcy. Od tamtej pory mogliśmy być świadkami różnych wydarzeń w ich życiu, jak chociażby grudniowych zaręczyn, kupna wspólnego domu, czy radosnej nowiny o udziale Julki w Tańcu z Gwiazdami. Choć mogłoby się wydawać, że wszystko szło w jak najlepszym kierunku, nie obyło się bez kontrowersji związanych z występem Julki właśnie w tym programie. Na jej profilu zaczęło się pojawiać coraz to więcej ujęć z partnerem tanecznym, Wojtkiem Kuciną. Fakt ten okazał się być wystarczającą pożywką dla TikTokowo-instagramowych detektywów, którzy z tego względu zaczęli tworzyć nawet specjalne edity i shipować parę. W komentarzach pod postami influencerki zaczęło pojawiać się bardzo dużo gratulacji, ale tak samo dużo domysłów odnośnie tego, jaka relacja łączy ją z Wojtkiem, czy Sheo, jej narzeczony, nie jest o to zazdrosny, a nawet pojawiła się krytyka w stronę Julki za przesadne spoufalanie się z tancerzem. A Maciek nie jest zazdrosny? Weź ty się, kobieto, ogarnij, ty masz narzeczonego. Julka zaraz Maćka rzuci dla niego, wyglądacie jak para. Nie było trzeba czekać długo, aż domysły detektywów podłapały portale plotkarskie, które ochoczo zaczęły bardzo dokładnie przepytywać zainteresowanych. W jednym z pierwszych wywiadów po udziale Julki w programie Sheo został zapytany, czy pojawiła się u niego jakaś zazdrość w związku z nowym partnerem tanecznym Julki. Skwitował to jednak dosyć krótko i powiedział, że nie dziwi się, że tłum mógł tak pomyśleć i zastanawiać się, jaka była jego reakcja, ale on osobiście bardzo się cieszy, że Julka znalazła partnera, z którym świetnie się dogaduje i nie będzie wyciągał abstrakcyjnych uczuć w program i dorabiał sobie scenariuszy. Pomimo tak pewnej i dojrzałej odpowiedzi Maćka, domysły nie ucichły, a z czasem tylko narastały. Na kanale Pomponika pojawił się wywiad z Julką i z Wojtkiem, który jeszcze bardziej dolał oliwy do ognia. Padło w nim między innymi pytanie, dlaczego Maciek nie pojawia się już w studiu Tańca z Gwiazdami. Odpowiedź na to była całkiem pokręcona i zaczęła budzić jeszcze więcej pytań. Słyszeliśmy, że a to woli oglądać przed telewizorem, a to, że biletów teraz jest mniej do rozdania, a Maciek to w ogóle woli oddać swój bilet innej osobie. Dziennikarz zadał jeszcze jedno, jak się później okazało, kluczowe pytanie. Nie macie żadnych problemów? Nie rozstajecie się? Na co Julka zaśmiała się i zaprzeczyła. Można by teraz stwierdzić, że wywiad źle zbiegł się w czasie z oświadczeniem influencerów i opublikowanym dzień później na kanale Julki emocjonalnym filmem zatytułowanym Koniec. Para opowiedziała w filmie, że jakiś czas temu zdecydowała się na zakończenie ponad pięcioletniego związku. Powodem miał być narastający między nimi chłód i narzucone przez nich tempo w związku, przez które wpadli w dołek, którego pomimo wielu wspaniałych chwil i wspomnień nie byli w stanie się już wydostać. Zapewnili jednak, że pozostają w dobrych relacjach i nadal będą się wspierać, a także szczerze podziękowali sobie za te wszystkie chwile. Na końcu materiału zwrócili się również z prośbą do widzów o wyrozumiałość, wsparcie i przestrzeń ze względu na to, że chcieliby sobie teraz w swoich życiach wszystko poukładać od początku. Niedługo później na Instagramie Sheo pojawiła się jeszcze krótka storka, w której chciał dorzucić parę zdań, o których zapomnieli wspomnieć w filmie. Mianowicie chodziło o to, że walczyli o związek do samego końca, ale niestety się nie udało, a słowa wzajemnego wsparcia pojawiające się w wywiadach były szczere i od serca. Podkreślił, że jego stosunek do Julki absolutnie się nie zmienił i nie ma pomiędzy nimi jakiejkolwiek nienawiści, ale po prostu trzeba iść dalej, więc jeszcze raz prosi o zrozumienie i przestrzeń dla obojga. Na reakcję ludzi nie było trzeba długo czekać i jak można było się spodziewać, pojawiło się ich naprawdę dużo. Można natknąć się na głosy zaskoczenia, pełne wsparcia, komentarze dla obu stron, ale chyba największa część z nich to współczucie dla Maćka i krytyka w stronę Julki, wraz z zarzutami, że winna jest temu jej wieczna gonitwa za sławą, a co po niektórzy nawet twierdzą, że faktycznie przyczynił się do tego jej taneczny partner. W tej sytuacji szkoda mi tylko Maćka. Chłopak jest wrażliwy, bardzo zaangażowany, odszedł z internetu i chciał po prostu żyć. Miłość lubi ciszę, no cóż. Widać u Maćka smutek, ogromny smutek. Jak zobaczyłam Julkę w objęciach tego tancerza, to spodziewałam się, że Maciej tego nie dźwignie. Nie było czasu na naprawę relacji, na pracę nad relacją, bo Julki po prostu nie było. To było oczywiste, odkąd Julka poszła do tańca z gwiazdami. Pomimo wielu emocji, jakie budzi to rozstanie, ciężko jest stanąć przy którejkolwiek ze stron, tym bardziej, że nikt z nas nie wie, co działo się między nimi poza kamerami. Szukanie winnego naprawdę nie ma większego sensu, o czym chyba zapomniała większość komentujących. Dorośli ludzie podjęli dojrzałą i na pewno bardzo przepracowaną decyzję, bez żadnych dymów, afer i szerzenia jakiejkolwiek nienawiści w stosunku do siebie, więc postarajmy się to uszanować, moi drodzy widzowie, i dajmy im przestrzeń, o którą tak bardzo proszą. Ja ze swojej strony przekazuję im bardzo dużo wsparcia i mam nadzieję, że odnajdą spokój, który pozwoli im na nowo odbudować swoje życie. Jeżeli nie chcecie, żeby cokolwiek was ominęło, to koniecznie subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie. Chyba nie muszę wam mówić, jakie kontrowersyjne ruchy w ostatnim czasie podejmuje Fagata i z czego jest aktualnie znana. Natomiast impreza dla szkoły katolickiej z jej udziałem nie znajdowała się na mojej karcie w bingo. Ale od początku. Agata Fąk, czyli persona, która bardzo często wspominana jest w mediach, tym razem została opisana przez informator Dzień Dobry Włocławek. Nie powiem, widok artykułu z tytułem Skandal wokół połowinek d***a sexy c***ka na imprezie katolickich licealistów przyprawił mnie o niemałe zdziwienie. Jak się okazuje, chyba nie tylko ja miałam takie odczucia, ponieważ tekst bardzo szybko zniknął z sieci i tutaj należą się podziękowania dla jednej z widzek, która pomogła mi to wszystko odkopać. Fagata już od dłuższego czasu jeździ ze swoją twórczością po Polsce, a na TikToku niejednokrotnie pojawiają się urywki z tego typu wydarzeń.
Tym razem, jak podaje lokalna strona, influencerka ma wystąpić na połowinkach dwóch włocławskich szkół. I może wszystko obyłoby się bez jakiegokolwiek szumu, natomiast jak się okazuje, jedna z placówek to szkoła katolicka, której wartości znacznie gryzą się z wizerunkiem Fagaty. Jak możemy przeczytać w artykule, dyrekcja zespołu szkół katolickich nie miała pojęcia o tym, że została ona zaproszona jako gwiazda wydarzenia, a dodatkowo dowiadujemy się, że cała impreza jest organizowana przez uczniów w jednym z klubów pod miastem. Szkoła zaprzecza, jakoby miała mieć jakąkolwiek decyzyjność w tej sprawie i próbuje się odciąć od tematu, natomiast przedstawiciel klubu stwierdził, że młodzież sama dokonała tego wyboru, a nawet została do tego przygotowana specjalna ankieta. Cała sprawa miała wzbudzić jednogłośny sprzeciw wśród rodziców, a sprawą zaczęły się interesować nawet osoby poboczne, których dzieci nie biorą udziału w połowinkach. Niestety, tak jak wspomniałam, artykuł zniknął z sieci i zostały nam po nim jedynie screeny, także nie doszukamy się tutaj komentarzy czy opinii publicznej, ale domyślam się, że nie znaleźlibyśmy tam niczego pozytywnego. Jestem ciekawa, czy pojawi się jakiekolwiek sprostowanie lub wyjaśnienie, bo jest to naprawdę szokujące i nie mieści się w głowie. Nawet nie wiecie, jak bardzo jestem ciekawa waszej opinii w tej sprawie, dlatego zostawiam sekcję komentarzy i chętnie poczytam, co o tym sądzicie. Jeżeli nie chcecie, żeby takie lub inne tematy was ominęły, to koniecznie subskrybujcie kanał, wbijajcie na nasze Instagramy i bądźcie na czasie.